Z transmisją dźwięku, więc oferty zostały otwarte, a w transmisji nic nie słychać, więc powtórzę to, co przeczytałam. Niniejsze postępowanie dotyczy świadczenia usług transportowych w zakresie dowożenia dzieci z niepełnosprawnością zamieszkałych na terenie gminy Czerwonak do specjalistycznych placówek oświatowych w Poznaniu i w innych miejscowościach. Przedmiot zamówienia został podzielony na części. Część pierwsza. Dzieci dowożone będą z miejscowości Bolechówko Czerwonak, Kicin, Kliny, Koziegłowy, Owińska do Zespołu Szkół Specjalnych numer sto dwa imienia Jana Pawła drugiego Poznań, ulica Przełajowa sześć, Społecznej Szkoły Podstawowej Zakątek Poznań, ulica Winogrady sto czterdzieści cztery, Zespołu Szkół Zawodowych numer dwa Poznań, ulica Żniwna jeden, Szkoły Podstawowej numer czterdzieści osiem Poznań, ulica Sarmacka sto pięć, Szkoły Podstawowej numer siedemdziesiąt pięć Poznań, ulica Powstańców Wielkopolskich trzy. Część druga. Dzieci dowożone będą z miejscowości Annowo, Bolechowo Osiedle, Czerwonak, Miękowo do Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla dzieci niewidomych Owińska, Plac Przemysłowa dziewięć. Na sfinansowanie niniejszego zamówienia przeznaczono kwotę brutto sto sześćdziesiąt jeden tysięcy sto czterdzieści dwa złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy brutto. Dla części pierwszej sto dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset czterdzieści pięć złotych i osiemdziesiąt dwa grosze brutto. Dla części drugiej trzydzieści dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy brutto. Do dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego do godziny jedenastej wpłynęły następujące oferty. Yy, oferta jedna. P P H U Sobis Bus Paweł Sobczak, ulica Trzemeszeńska osiem A, sześćdziesiąt jeden zero trzydzieści osiem Poznań. Yy, Wykonawca zaoferował yy, wykonanie przedmiotu zamówienia w zakresie określonym specyfikacją na następujących warunkach. Dla części pierwszej w kryterium cena, cena za jeden kilometr brutto pięć złotych i osiemdziesiąt groszy, co daje łącznie wynagrodzenie za wykonaną usługę sto pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt sześć złotych. Kryterium czas podstawienia pojazdu, czas podstawienia auta zastępczego w przypadku awarii, podstawienie pojazdu zastępczego w przypadku awarii w czasie do czterdziestu pięciu minut łącznie od chwili zgłoszenia przez zamawiającego i dla części drugiej w kryterium cena, cena za jeden kilometr brutto siedem złotych i osiemdziesiąt groszy, to daje łączne wynagrodzenie na, za wykonaną usługę brutto sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych.
I w kryterium czas podstawienia auta zastępczego w przypadku awarii, podstawienie pojazdu zastępczego w przypadku awarii w czasie do czterdziestu pięciu minut łącznie od chwili zgłoszenia przez zamawiającego. Jeszcze raz przepraszam za problemy techniczne i bardzo dziękuję.